Dzień dobry. Nazywam się Konrad Łęcki i jestem reżyserem filmu pod tytułem Pogranicznik Pierwsza Linia. Filmu, który powstaje dzięki Państwa wsparciu finansowemu, za które pragnę z tego miejsca bardzo serdecznie podziękować. To właśnie dzięki Waszym wpłatom udało się już zrealizować pierwsze dni zdjęciowe. Pogranicznik jest odpowiedzią na ataki medialne, jakie kilkanaście miesięcy temu spadły na obrońców naszych wschodnich granic. Ludzi, którzy stali na straży naszego bezpieczeństwa, opluwano i nazywano mordercami. Trudno sobie wyobrazić, co czuły rodziny obrońców, kiedy codziennie słyszeli w wiadomościach, że ich ojcowie, bracia, synowie to bandyci. Nikt za te pomówienia nie poniósł konsekwencji do dzisiaj. Dlatego powstaje Pogranicznik. W dobie zakłamywania historii, wszechobecnych fake newsów i różnego rodzaju przejęzyczeń to jest nasz obowiązek. Ze względu na poruszany temat, nasz film nie ma szans na wsparcie budżetowe. Dlatego to tylko od Państwa zależy, czy Pogranicznik zostanie ukończony. Ze swej strony zapewniam, że podobnie jak przy moim poprzednim filmie pod tytułem Wyklęty, zrobię wszystko, aby efekt końcowy był dla Państwa satysfakcjonujący. Pomóżcie mi w mojej misji. Misji upomnienia się o dobre imię tych, których do tej pory nikt nie przeprosił i nie zadał sobie trudu, aby pokazać, jaka była prawda.